Cześć kochani, z tej strony Aleksandra. Chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć historię i moje przeżycia odnośnie bramy światła, tworzenia bramy światła, gdzie łączą się dwa światy, świat duchowy z światem trójwymiarowym, fizycznym, materialnym. <laughs> Kilka miesięcy temu brałam w takim czymś udział i teraz systematycznie tworzymy takie, takie bramy światła, żeby pomóc wznosić wibracje i pomóc określonym duszom i określonym osobom i całej ziemi również. <laughs> Jak to było? To była taka bardzo śmieszna historia, gdzie planowałam wyjazd zupełnie z zupełnie innego powodu na Kretę. Kilka osób chciało właśnie zorganizować takie spotkanie z Polski na Krecie, gdzie wymienimy się swoimi informacjami, swoją wiedzą, swoimi zdolnościami, a przy okazji zwiedzimy nowe miejsca, tak? Ale ja w pewnym momencie zaczęłam czuć, że ja się z tymi dziewczynami w ogóle nie spotkam, że albo będą na Krecie, ale w innym miejscu, albo po prostu nie przyjadą, ale ja czułam, że jestem na tej Krecie. I rzeczywiście tak się stało, dziewczyny odwołały wyjazd, ale ja czułam, że i tak tam muszę być, tak tam muszę się pojawić i już pracowałam przez jakiś czas z taką znajomą z Krety właśnie, która często, która też jest na drodze bliźniaczych płomieni i miała ze mną kilka konsultacji, kilka lekcji, kilka nie lekcji, tylko sesji channelingu, później hipnozy i okazało się właśnie, że jesteśmy siostrami z poprzednich żyć, <laughs> z, poprzed-, z innych wymiarów. Nasze wibracje są praktycznie identyczne i operujemy obie z poziomu serca, więc, więc zaprosiła mnie do siebie, mówi, skoro i tak miałaś przyjechać, to przyjeżdżaj, to się spotkamy przynajmniej z bliska, porozmawiamy i, i zapoznamy się. Ale okazało się, że zaczęłam czuć niesamowite wibracje, po prostu tak niesamowite, że mówię, nie wiem, co się <laughs> wydarzy na tej Krecie, prawda? Zaczęłam mieć takie, zaczęłam widzieć takie sceny podczas autohipnozy, gdzie, gdzie my tam mamy coś zrobić razem, jakąś e, taką pracę na poziomie energetycznym, wibracyjnym Ziemi. I ja zupełnie nie wiedziałam, o co chodzi, ale miałam taką podpowiedź od wyższego ja, że jak już tam będziesz na miejscu, to się dowiesz, o co chodzi. Więc pojechałam tam e, z takim celem i zapoznania się e, z tą dziewczyną i również e, Co miało się wydarzyć, to się, <laughs> to się i tak wydarzy, tak? Więc nie wiedziałam dokładnie, co będę musiała zrobić, ale wiedziałam, że będę poprowadzona. Więc jak spotkałam Krystynę, to momentalnie po pięciu minutach mówię, dobrze, ja cię znam, <laughs> ja twoje wibracje pamiętam. To po prostu było niesamowite. Bardzo rzadko mi się tak zdarza, że rzeczywiście ledwo kogoś poznaję, to już, to już wiem, że ta osoba jest mi bliska i będzie w moim życiu. E, oczywiście mia- dużo pracowałyśmy i wiele hipnoz e, zrobiłam hi- Krystynie, tak, ale też dużo podróżowałyśmy po wyspie. I, I w pewnym momencie przejeżdżałyśmy koło takiego miejsca, gdzie ja zaczęłam po prostu tracić e, poczucie świadomości. Energie były tak silne, tak niesamowite, że ja najpierw czułam taki niesamowity, niesamowitą radość, niesamowity wybuch tej bezwarunkowej miłości, a później to było tak intensywne, że aż zaczęłam tracić, e, zaczęłam źle widzieć, zaczęłam e, aż tak jakoś, e, e, znaczy nie to, że się źle czuć, ale miałam poczucie, że, że jestem i w tym świecie, ale też w jakimś innym wymiarze równocześnie. E, no zdarza mi się to czasami, ale już, e, ale wtedy to było strasznie, ale to strasznie intensywne. W pewnym momencie zaakceptowałam to i mówię, okej, coś się dzieje, jakieś energie się zmieniają, energie są strasznie intensywne. Moje ciało tak jakby troszeczkę zaczęło reagować na to, że za dużo tej energii, że za dużo, że nie, że nie może, że, że jednak troszeczkę no, obciążyło to, to ciało, ale mnie, jak, mi jakby się dwa światy nakładały. Ja widziałam, że ja tutaj jestem, ale jednocześnie nie miałam poczucia odległości, tak? Jakby wszystko było tylko energią <laughs> i, i mogłam czegoś dotknąć, ale na przykład nie wiedziałam, czy to coś jest w odległości metra czy dziesięciu metrów. Tak wszystko po prostu tak jakby było energią, jakby było taką mgłą. <laughs> I nagle zaczęłam widzieć e, e, jakieś e, anioły po prostu, jakieś takie dusze świetliste, które były nad nami i jakby tak stworzyły taki krąg nad nami. I nasze dusze, dusza moja i Krystyny była w środku i one tak jakby nas witały i cieszyły się, że, że my tutaj jesteśmy, że my się spotkałyśmy. To była tak niesamowita radość na poziomie duchowym, radość dusz, tak? Bo <laughs> Krystyna jechała autem, a ja po prostu opowiadałam jej, co widzę.
I to było niesamowite, niesamowite, niesamowita radość też tych istot, że nam się udało spotkać i że, że wszystko jest tak, jak powinno być. I widziałam, że, że tak jakby krąg stworzyła, my byliśmy w środku i oni wszyscy nas witali i, i no niesamowita radość, tak? Później robiłyśmy znowu hipnozę z Krystyną, żeby zobaczyć, co dokładnie, o co, o co w tym wszystkim chodzi, co dokładnie mamy zrobić i właśnie miałyśmy powiedziane, że tam niedaleko tego miejsca, w którym e, zaczęłam ja czuć tą energię, e, mamy właśnie pojechać i stworzyć bramę światła. E, oczywiście na drugi dzień pojechałyśmy, czy na, za dwa dni miałyśmy powiedziany konkretny dzień, że w tym dniu e, pojedziecie i, i my, mamy, my się zastanawialiśmy, jak to ma wyglądać, ale to mamy, macie po prostu połączyć czakry i, i serca i tyle. I no dobrze, mówimy, nigdy w życiu tak, czegoś takiego nie robiłyśmy, więc spróbujemy, prawda? Więc pojechałyśmy w to miejsce. To była taka jakby łąka, góry z tyłu, no, no piękne miejsce, cudowne, ale też z drugiej strony, no takie jak wszystkie inne, <laughs> prawda? Ale tam, ale tam jakiś, e, jakiś był właśnie ten przepływ tej energii. E, I ja e, miałam wziąć za ręce Krystynę, tak? Miałyśmy połączyć ręce, najlepiej na poziomie serca. I Krystyna zaczęła odliczać, zamknęłyśmy oczy, Krystyna zaczęła odliczać wszystkie kręgi, jakby tak jakby łączyła kręgi, a ja w tym samym czasie łączyłam czakry, wszystkie czakry od góry do dołu. E, jeszcze miałam, byłam poprowadzona, że mam uziemić się i Krystynę. I później e, jakby był taki przepływ, jakby spadła taka energia z góry e, i połączyła się, jak się połączyłyśmy z czakrą e, korony, to ta energia wypłynęła do góry, a jednocześnie też spadła z góry i do dołu i, to, i przez nas przepłynęła. E, Widziałyśmy, jak się tworzy taki wielki kanał naokoło nas i tak pomiędzy nami, ale też naokoło nas, gdzie po prostu ta energia z góry do dołu przepływa i, z, e, i jak miałyśmy zamknięte oczy, to obie widziałyśmy dokładnie to samo. Widziałyśmy, że dokładnie w centrum pomiędzy nami, na poziomie serc, tak jak nasza energia się połączyła na poziomie serc i na poziomie rąk, taki krzyż jakby powstał, to tutaj w centrum była ziemia, która się kręciła i którą po prostu my całą tą ziemię uleczałyśmy w tym, w tym momencie, tworząc ten, ten kanał światła, tak? To trwało dosłownie kilka minut, później poczułyśmy, że już wystarczy, że po prostu tak jakby te energie um, e, osłabiły się, prawda? E, I e, Później ja widziałam, że tam jeszcze są jakieś istoty, które kontynuują pracę, że naszym zadaniem było jedynie stworzego, stworzenie tego kanału i mogłyśmy odejść. Później jeszcze jak jechałyśmy dalej, to pytałam się, co dokładnie zrobiłyśmy, o co w tym wszystkim chodziło i miałam pokazaną taką scenę, jak wtyczka do kontaktu wygląda, prawda, że tam są takie dwa bolce, które wchodzą do kontaktu, więc miałam powiedziane tak, że, że ten sam kontakt to jest jakby taka trójwymiarowa rzeczywistość, ta materialna rzeczywistość, tak ta ściana to stabilna, stabilne takie, stabilny, stabilne podłoże, sta, stabilna <laughs> niby rzeczywistość, czy forma energii. A ta wtyczka cała to było właśnie takie połączenie jakby z tą energią, z, z tym polem, poziomem duchowym, tak? Czyli potrzebne były te dwa bolce, czyli ja i Krystyna, które połączyły się zarówno, które my mamy fizyczną formę, tak? Więc jesteśmy tymi jakby takim łącznikiem, tak? E, ale jednocześnie stworzyłyśmy właśnie, że mamy tą e, też część duchową, która właśnie dlatego byłyśmy potrzebne my, że jest potrzebna fizyczna postać, fizyczne ciało, żeby połączyło, ale duchowe jednocześnie, tak, że mamy tą płaszczyznę duchową, żeby połączyć te, te dwa światy. Tworzył się taki kanał z centrum Ziemi prosto do źródła, został połączony i wtedy już te istoty mogły dalej kontynuować tą pracę energetyczną. Ale my byłyśmy właśnie tym, tą wtyczką, tym kontaktem, tym, tym, tym bolcem takim, tym, tą wtyczką, tak? I później jeszcze dostałyśmy też jeszcze wiele wyjaśnień, jak to wygląda. Jeszcze miałam później też taką wizję, jak, jak jechałyśmy autem dalej, że my to mamy robić i zarówno ja, jak i mój bliźniaczy płomień, jak i Krystyna z jej bliźniaczym płomieniem mamy to robić, mamy robić takie kanały światła właśnie, że jesteśmy tymi bliźniaczymi płomieniami, które mają być razem i które muszą właśnie samym, samym swoim istnieniem i samym tym, że są razem i się łączą, te czakry wszystkie ich się łączą, tak, jak są już na poziomie unii, i unii w sobie, i unii właśnie z tym drugim bliźniaczym płomieniem, to właśnie gdziekolwiek są, w którymkolwiek miejscu są, wystarczy, że czują tą miłość bezwarunkową do siebie, to tworzą te kanały światła automatycznie, tak? I miałam właśnie taką wizję, że Że jestem, stoję ja, właśnie tak samo mój bliźniaczy płomień naprzeciwko mnie, łączymy się, e, łączymy się wszystkimi czakrami, łączymy się sercem i ręce, tak samo powstaje e, ten kanał światła, ta brama światła, która łączy ziemię ze źródłem, ale również widziałam, że, że w moim brzuchu tak jakbym była w ciąży i widziałam całą kulę ziemską, że miałam całą kulę ziemską w, w swoim brzuchu, co było po prostu cudowne, no cudowna wizja, cudowne uczucie, tak, że, że tak jakby ta ziemia nowa się e, rodziła i, <laughs> i jakbym brała w tym udział, tak, jakbym była mamą tej ziemi, czułam właśnie taką matczyną miłość i taką opiekę do tej ziemi, taką bezwarunkową, tak, a z drugiej strony czułam, że ta ziemia również mnie kocha, no e, niesamowite to było, tak, niesamowite i teraz e, co tydzień tworzymy takie bramy światła na odległość z Krystyną, już nawet nie musimy być razem. E, Tworzymy takie bramy światła. Ja bardzo często widzę teraz na przykład, e, że to jest nie tylko te bramy światła tworzą. Znaczy ja miałam powiedziane tak, że jeszcze dokończę odnośnie bliźniaczych płomieni, miałam pokazane tak jakby sito, sitko, tak? Dziurki, które są takie dziurki, takie, takie metalowe sito, w którym są dziurki i że mam, mogłam sobie wyobrazić na przykład, że ziemia to jest jak taki, taka metalowa płaszczyzna, do której nie przepływa słoń, światło, tak? To światło spływa na tą ziemię, ale nie ma jak przepłynąć, więc tam, gdzie są bliźniacze płomienie, w którymkolwiek miejscu i tam, gdzie my tworzymy na przykład też z innymi te bramy światła, tak, ale to trzeba operować naprawdę z poziomu bezwarunkowej miłości, trzeba mieć super wibracje takie anielskie wręcz, żeby móc tak, taką bramę światła zrobić. I miałam pokazane, że w momencie, kiedy my tworzymy tą bramę, to tak jakby tworzymy dziurkę w tym, kolejną dziurkę w tym sitku, tak, w tej płaszczyźnie ziemi, gdzie, gdzie już to światło zawsze będzie przepływać, tak? I te bliźniacze płomienie właśnie dlatego tak jest ważne teraz i jest dużo takich właśnie przebudzonych tych bliźniaczych płomieni, gdzie, gdzie naprawdę mają się łączyć, tak? Nie wszystkie, <laughs> powtarzam, nie wszystkie, ale są właśnie te bliźniacze płomienie, które, które tworzą te bramy i te, te, poziom, te pionowe kanały światła, te bramy światła, gdzie, gdzie to jest naprawdę ważne, naprawdę ważne, tak? I teraz tworzymy z Krystyną również co tydzień taki kanał światła, taką bramę światła, nie częściej, bo to jest za dużo energii i dla nas, i dla, dla wszystkich, tak. Bardzo często widzimy Ziemię właśnie w środku. Bardzo często, znaczy my tam na przykład możemy wkładać różne osoby, tak, żeby wyobrażamy sobie, po prostu wizualizujemy, że wkładamy tam swoich bliskich, tak, w to światło i, i lecą do góry, albo po prostu leczą się, mają ochronę, tak. E, bo też miałam tak na przykład taki problem z mój bliźniaczy płomień był tam ener- tak energetycznie manipulowany troszeczkę, więc też, też musiałam mu pomóc, e, znajomym, bliskim, rodzinie, tak, wszystkich, kogo mogę, to po prostu wrzucam e, do takiego, do takiej bramy światła i też wszystkie inne dusze, które widzą tą, to, miałam pokazane tak jakby to był, to była taka latarnia, która się rozświetla i wszystkie dusze, które na przykład chcą wrócić do domu, do źródła, to tak, to było takie jakby winda, która zabierała wszystkie te dusze i, i, i wracała. I ostatnio też, jak robiłyśmy w zeszłym tygodniu taki, e, taką bramę światła, to widziałam, że po tych wszystkich pożarach, te, te wszystkie, widziałam te wszystkie dusze tych zwierząt i, i tych wszystkich takich, um, czy nawet ludzi, czy, czy no, głównie zwierząt, wszystkich, które zostały właśnie, e, które no, nie przeżyły takiej tej katastrofy, one wszystkie jakby wchodziły do tego kanału i, i wracały do domu, do źródła, więc no to działa taki kanał pewnie na wielu płaszczyznach, o którym pewnie wielu <laughs> em, wielu rzeczy ja jeszcze też sama nie wiem, tak, ale skoro tak, skoro wiem, że i tak to pomaga, czy ziemi, czy ludziom, czy tym duszom, tak, to bardzo chętnie właśnie biorę udział w takim, w takim tworzeniu, tworzeniu takich kanałów, prawda? I, ale to trzeba, tak jak mówię, bo już któraś osoba się mnie pytała, czy każdy może tworzyć taki poziom, taki kanał światła, to nie każdy ma takie zadanie tutaj, że ma zostać kanałem takim, takim przepływu energii, tak? Nie każdy. Ja mam i jestem od dziecka, prawda? I, i to jest takie jakby moje zadanie. I łączę się, bo moja dusza pochodzi z wyższych, wyższych płaszczyzn duchowych, tak? Tam są takie bardzo lekkie wibracje, ja się bardzo łatwo, um, bardzo łatwo potrafię je odtwarzać, tak? To jest takie właśnie operowanie z poziomu bezwarunkowej miłości, więc to, to się dzieje tak jakby u mnie automatycznie, tak? Wchodzę na te wibracje i już widzę, że ten kanał się tworzy, tak? Nie każdy musi, nie każdy musi, nie każdego zadaniem jest właśnie takie tworzenie takich kanałów, ale jak najbardziej można popróbować, jeżeli to czujecie, jeżeli no lepiej jest, jak jesteśmy poprowadzeni, tak? Bo to musi być naprawdę operowanie z takiego poziomu tych anielskich wibracji, takich strasznie lekkich i taka czysta, wyłącznie bezwarunkowa miłość, bez e, żadnych manipulacji, zero manipulacji, zero negatywnej energii. Jest tylko i wyłącznie miłość i ta czysta, czysto świat, czyste światło, tak? I, i, I to po prostu się dzieje samoistnie, tak? A później jeszcze też pewnie te kanały światła są wykorzystywane w jakiś e, inny sposób pozytywny, tak, o którym ja nawet nie wiem, ale, ale robię to, e, co, co, co mam robić, tak, co czuję, że powinnam robić, co moje wyższe ja, do czego moje wyższe ja mnie prowadzi, tak? To tyle. Dziękuję na dzisiaj. Pa, pa!